Jest to stary przepis na domowy środek odkażający. Rozwiązanie to jednocześnie czyści i odkaża. Zaoszczędź więc pieniądze i zrób to zamiast kupować szkodliwe chemikalia. Umieść garść goździków w średnim rondlu. Dodaj tyle wody, aby całkowicie przykryć goździki. Doprowadź wodę do wrzenia na średnim ogniu. Po zagotowaniu zmniejszyć ogień i gotować na wolnym ogniu przez dziesięć minut. Zdejmij patelnię z ognia i lekko ostudź. Użyj sitka o drobnych oczkach lub gazy, aby odcedzić goździki z wody. Wyrzucić goździki, a wodę, w której gotowały się goździki, oczywiście zachowaj. Kiedy ostygnie, przelej ją do dużej miski lub czystego pojemnika. Teraz przygotuj naszą miksturę. Dodaj jedną szklankę środka dezynfekującego do wcześniej przygotowanego płynu. Po czym dodaj jedną szklankę octu do mieszaniny. Na koniec dodaj jedną łyżeczkę płynu do naczyń. Delikatnie, ale dokładnie wymieszaj mieszaninę, aby połączyć wszystkie składniki. Wlej roztwór czyszczący do butelki z rozpylaczem. Będzie ci się go łatwiej stosowało. Użyj roztworu do czyszczenia i dezynfekcji wszelkich powierzchni. Pozbędziesz się wszystkich bakterii i wirusów. Roztwór doskonale nadaje się do dezynfekcji łazienki, podłóg, umywalek i różnych powierzchni. Najlepiej, jak będziesz ten płyn przechowywać w chłodnym, ciemnym miejscu, wtedy będziesz mogła długo z niego korzystać. Wystarczy dodać krople do wody. Podłoga będzie błyszcząca bez użycia środków chemicznych. Nie zobaczysz ani jednej smugi. Najpierw odmierz pół litra ciepłej wody. Następnie wyciśnij sok z jednej cytryny. Dodaj go do naczynia. Sok z cytryny działa jako naturalny środek odtłuszczający i wybielający. Dodaj jedną łyżkę soli kuchennej. Ma ona świetne właściwości czyszczące i dezynfekujące. Na koniec zmiel jedną łyżkę goździków i dorzuć do wody. Wymieszaj dokładnie wszystkie składniki i pozostaw mieszankę na godzinę. Po tym czasie wszystkie składniki dobrze się połączą. Po godzinie przecedź płyn przez sito do kawy, aby usunąć resztki goździków. Przelej przefiltrowany płyn do miski. Masz gotowy naturalny środek do mycia podłóg. Teraz już tylko wystarczy przelać go do wiadra z wodą. Ten domowy płyn jest nie tylko skuteczny, ale także pachnie niesamowicie dzięki goździkom. Spróbuj sam i zobacz, jak twoje podłogi błyszczą czystością. Włóż goździki do odstraszacza na komary i zobacz, co się stanie. Wypróbuj ten trik z elektrycznym odstraszaczem Raid czy Bros, a nie pożałujesz. Każdy wie, co to jest i jak działa. Wtyczka do kontaktu pozwala przespać spokojnie noc.
Płyn odstrasza komary i inne owady latające oraz mrówki. Wystarczy, że po włożeniu do gniazdka element wtyczki zacznie się podgrzewać. Wtedy płyn odstraszający owady zaczyna parować i unosić się w powietrzu. Wkłady do wtyczki są wymienne. Kiedy płyn się skończy w takim pojemniczku, bierzesz kolejny. A co zrobić, kiedy płyn się skończy, a ty nie masz kolejnego wkładu? Jest na to sposób. Nie wyrzucaj pustej buteleczki. Odkręć wkład. Wyjmij z niej zatyczkę z tym długim elementem. Jest włożona tylko na wcisk, więc bez problemu ją wyjmiesz. Do buteleczki włóż parę goździków, kilkanaście sztuk wystarczy. Goździki są małe, więc nie ma problemu z umieszczeniem ich w tym zbiorniczku. Teraz weź spirytus i zalej nim goździki. Nie nalewaj do pełna. Możesz dodać ulubionego olejku eterycznego. Większość naturalnych olejków ma właściwości odstraszające owady, więc wzmocnisz tylko działanie tego nowego domowego odstraszacza. Zamknij buteleczkę. Ten domowy płyn uzupełniający jest tańszy. Odstrasza wszystkie owady, a skład jest naturalny. Wystarczy włożyć go do gniazdka. Możesz go używać w sypialni, kuchni czy do ochrony swoich ulubionych roślin. Połóż goździki pod łóżkiem. Zacznij je używać nie tylko w kuchni. Ta przyprawa ma więcej zastosowań niż myślisz. Mało kto z nich jednak korzysta. Używałeś goździki na parapecie albo przy drzwiach? Próbowałeś kiedyś trzymać je pod łóżkiem? To zastosowanie goździków rozwiąże wiele problemów w domu i będziesz żałował, że nie wiedziałeś o tym wcześniej. Wystarczy jedna łyżka goździków. Zmiel je w młynku lub blenderze. Dzięki temu wydobędziesz z nich intensywniejszy zapach. Przesyp zmielone goździki do miseczki. Szczyptę goździków rozłóż na parapecie okna. Przy ścianie. Rozsyp je też przed drzwiami wejściowymi czy wejściem z tarasu. Zamiast rozsypywać goździki, możesz ustawić w tych miejscach miseczkę z nimi. Zostaw je na parapecie, przy drzwiach wejściowych czy pod łóżkiem. Możesz wymieszać mielone goździki z ciepłą wodą. Po jakimś czasie odcedź je przez gazę do butelki ze spryskiwaczem. Taką wodą możesz spryskiwać miejsca, w których pojawiają się owady i insekty. Goździki odstraszają mrówki, osy, rybiki, pluskwy, a nawet pająki. Z ogrodu pozbędziesz się też kotów. Wystarczy spryskać ziemię wodą z goździków. Możesz też spryskiwać skórę, aby odstraszyć komary. Jak widzisz, goździki przydadzą się wszędzie tam, gdzie nie chcesz mieć szkodników i insektów. To mój sekretny sposób na różne owady w domu. Dzięki temu trikowi pozbędziesz się mrówek, karaluchów, pająków, rybików, a nawet pluskwy. Ten spray zapobiegnie też ich ponownemu pojawieniu się. Ja od kiedy go stosuję, nie zauważyłam żadnego insekta w domu. Jest to idealne domowe rozwiązanie. Nie potrzebujesz drogiej chemii, te składniki na pewno masz w domu. Najpierw wlej pięćset mililitrów wody na patelnię. Dodaj do niej garść goździków.
Wlej dwieście pięćdziesiąt mililitrów octu jabłkowego. Dolej sto mililitrów alkoholu. Rozpuść dwie tabletki musujące o smaku cytrynowym. Owady nienawidzą zapachu cytrusów. Kiedy tabletki przestaną budować, wszystko dokładnie wymieszaj. Następnie przelej roztwór do butelki ze sprayem. Teraz masz gotowy naturalny spray na robaki. Spryskaj wszystkie miejsca, które robaki najbardziej lubią. Mogą to być rośliny, parapety, okna, drzwi i różne narożniki. Pamiętaj, żeby robić to regularnie, aby utrzymać robaki z daleka. Spróbuj sam i przekonaj się, jak bardzo skuteczny jest ten domowy środek. Wystarczy kilka kropli z tego, a myszy i szczury znikają. Te gryzonie nie mogą tego znieść. Czy ty też masz problem z myszami i szczurami? A może się ich panicznie boisz i chcesz uniknąć ich odwiedzin? To naturalny sposób, aby się ich pozbyć raz na zawsze. Ten domowy spray skutecznie odstrasza te niechciane gryzonie. Na samym początku zmiel jedną łyżkę goździków w młynku. Dzięki temu ich zapach będzie intensywniejszy. Przesyp zmielone goździki do naczynia. Wlej trzysta mililitrów ciepłej wody i dodaj jedną łyżeczkę ostrej mielonej papryki. Dodaj też łyżeczkę pieprzu, pół łyżeczki czosnku granulowanego oraz pół łyżeczki cynamonu. Dokładnie wszystko wymieszaj, aby składniki się połączyły. Przelej miksturę przez sitko do innego naczynia, aby pozbyć się resztek przypraw. Teraz wystarczy, że rozcieńczysz eliksir, wlewając go do wody, aby uzyskać odpowiednią konsystencję. Potrzebujesz dwieście mililitrów eliksiru i pięćset mililitrów wody. Gotowy spray przelej do butelki z rozpylaczem. Spryskaj nim miejsca, gdzie jest największe prawdopodobieństwo pojawienia się myszy i szczurów. Ten naturalny spray odstrasza gryzonie dzięki intensywnemu zapachowi przypraw.